Teraz najważniejsze pytanie podczas naszej rozmowy. Dlaczego ty w ogóle chcesz zostać wójtem?
Kandyduję w tych wyborach na wójta gminy Lesznowola, bo wiem, że nasza gmina ma wielki potencjał i możemy go wspólnie razem z mieszkańcami wykorzystać, żeby żyło nam się tutaj lepiej. Stworzyliśmy grupę, drużynę tak naprawdę świetnych, kompetentnych, fantastycznych osób, które od dawna działają na rzecz naszej gminy i naszego, naszego społeczeństwa, tutaj lokalnego. I jestem przekonana, że wspólnie możemy zrobić wielkie rzeczy dla tej gminy. A dlaczego dla mnie jest tak ważne podkreślenie, że ja startuję z drużyną osób? Bo jesteśmy przy, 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 przyzwyczajeni tutaj w gminie Lesznowola do tego, że jest mikromanagement, czyli że wszystkie decyzje e, są, e, są odgórnie tak zarządzane przez wójta gminy Lesznowola, a, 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 a potem dopiero Rada Gminy e, odbiera te propozycje.
Odgórnie zarządzane, sterowane. Bo ja tu jeszcze zrobię taką małą dygresję, bo jakby to są dwa organy, wójt i Rada Gminy. Jedno jest uchwałodawcze, a drugie jest wykonawcze.
Tak.
I czy twoim zdaniem te funkcje y, są zachowane, czy może jest czasem na odwrót?
Dokładnie. Nie, wydaje mi się, że akurat w przypadku naszej gminy jest to zachwiane. Decyzje są podejmowane przez wójta, a radni tylko je akceptują bez większej zwykle dyskusji. I
I jeszcze tu wtrącę jedno pytanie, a czy właśnie przy tym, co powiedziałaś, nie jest tak, że mm, twój odbiór jako radnej przez jakby pozostałych członków rady e, no nie był najlepszy, bo ty się wyłamywałaś z tego, e, z tego nurtu i chyba byłaś dosyć niepokorna. Nie do końca chciałaś e, robić, głosować i decydować tak, jak ci to pokazano palcem, tylko chciałaś być samodzielna.
wielokrotnie zwracałam uwagę na, na to, że są wybierane inwestycje niepriorytetowe. Wielokrotnie zwracałam uwagę na potrzebę zmian w tworzeniu planów zagospodarowania. Wydaje mi się, że wielokrotnie zostałam postawiona przed murem tego, że się czegoś nie da, albo że to już zostało zdecydowane i nie możemy zmienić decyzji, czy tradycji w tej gminie, czy procesów.
Tak jak powiedziałaś na początku naszej rozmowy, że byliście ty i część radnych, która też była w grupie tych niepokornych, byliście gdzieś tam upominani, że wy wynosicie informacje z nim z komisji do mieszkańców, to czy, jak mogę przypuszczać, to takie zachowania, tak, taka właśnie taki brak pokory i jakby godzenia się na to, że decyzje są już podjęte, a rolą radnych jest tak naprawdę, no bycie, mówiąc kolokwialnie, takim długopisem pani wójt, że nie chciałaś się na to zgodzić.
Wiele osób. No, to znaczy warto też um, za, przy, przypomnieć albo przedstawić też to, że bardzo często zadawanie pytań na sesji Rady Gminy, która jest transmitowana online, jest uznawane za nietakt. Nie można zadać pytań. No przecież już wszystko ustaliliśmy na komisji, więc przez te pięć dni tak, nie możesz zmienić zdania albo nie możesz mieć wątpliwości, nie, nie, nie zadajesz pytań.
Więc o co pani chodzi, pani radna? Hmm.
Od dwóch, trzech miesięcy słyszę, że e, wszystkie pytania są pod wybory i tak dalej, więc nie, mo- nie można o nic zapytać.
Mhm.
E, jest e, wielki problem z tym, żeby e, te pytania były zadawane publicznie. Często jest tak, że też można zwrócić uwagę, bo te wszystkie sesje są, y, są zarejestrowane, można sobie to odtworzyć i, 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 i poglądać.
Mhm.
Natomiast wielokrotnie y, nawet nie są udzielane odpowiedzi lub ogólnikowe odpowiedzi na tematy trudne, a tematów trudnych w naszej gminie jest bardzo wiele.
Mhm. A powiedz mi, Marta, taką rzecz, bo to pytanie się też przewija, ponieważ ty byłaś radną, jesteś w zasadzie, bo kadencja się nie skończyła, no to pojawiają się pytania, jak my stawiamy jakieś zarzuty, czy przedstawiamy krytykę, tak, pewnych mechanizmów, no to pojawiają się pytania, no przecież pani jest radną.
Mhm. Mhm.
No właśnie, jest pani radną, tak? I jakbyś się odniosła do tego, tak? Co ty, jaki ty miałaś de facto wpływ na, nie wiem, na decyzje podejmowane przez radę, przez gminę, jak to wyglądało?
Mieliśmy różne przykłady decyzji czy sy- sytuacji, kiedy to tak naprawdę decyzja należała do pani wójt, a radni mogli tylko ją...
A możesz jakiś przykład podać?
No, przykład obligacji, o których już dużo mówiłyśmy, zmianę planów K P G O Mysiadło, zmianę studium, to są takie właśnie e, tematy ważne.
O! To jest ciekawy wątek, zmiana studium. Jak to wyglądało? Bo z tego, co mi wiadomo, no to mieszkańcy bardzo, część mieszkańców jakby bardzo aktywnie się zaangażowała, tak było dużo e, wniosków ze strony, o, ze strony mieszkańców o zmiany do tego studium.
czterysta osiem wniosków e, wpłynęło,
I jaki był los tych wniosków? Jak się gmina ustosunkowała do głosu mieszkańców?
zostały, zostały te wnioski odrzucone, tylko Tak, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt parę wniosków zostało przyjętych przez Urząd Gminy i wójta i one zostały wprowadzone do studium.
W całości?
Natomiast jest to dokument według mojej oceny destrukcyjny dla naszej gminy. Jest on przygotowany pod inwestorów, a nie dla dobra wspólnoty, czyli mieszkańców. I uważam, że jak najszybciej powinniśmy zacząć procedować plan ogólny według nowej ustawy, aby zapobiec, żeby zapobiec degradacji naszego otoczenia przede wszystkim, bo my tutaj będziemy mieszkać wiele lat i tu będziemy, tu tworzymy nasze rodziny, tu żyjemy, tu spędzamy czas wolny.
To od razu zapytam, bo też myślę, że nie każdy mieszkaniec, tak, wie, co to w ogóle studium, nie każdy też musi mieć wiedzę w ogóle e, takiego zagadnienia, jakim jest e, gospodarka przestrzenna. Co to w ogóle jest to studium?
Studium to jest dokument, który określa y, politykę przestrzenną na terenie całej gminy i w przypadku tego studium na przykład zezwala na bloki dwudziestopięciometrowe w Mysiadle, na tych terenach, które sprzedaliśmy z dominantą czterdziestometrową.
No i co na to mieszkańcy? Mieszkańcy nie protestowali?
Mieszkańcy są niezadowoleni z tego, natomiast czy wójt i Rada Gminy ich wysłuchała? Niekoniecznie. Rada Gminy w swoim głosowaniu wybrała, że jednak jest to dobry kierunek dla naszej gminy.
A jak ty głosowałaś w tej sprawie?
Ja byłam przeciwko w, wraz z trójką naszych radnych. Jedna osoba się wstrzymała.
Czyli znowu byliście w mniejszości.
Tak.
Czyli to jest taki bardzo mocny przykład, który pokazuje, no jak właśnie traktowany jest głos mieszkańców. Tak, czterysta osiem wniosków, uwzględniona część, a studium koniec końców przeszło.
Tak. Tak, i wydaje mi się, że nawet jeżeli to było um, ważne, żeby ten, to studium przeprocedować, to w związku z tym, że taka liczba uwag e, w, e, i, i, i próśb tak naprawdę e, tych naszych mieszkańców nie została e, przyjęta, to powinno to być jeszcze raz konsultowane z naszymi mieszkańcami, żeby dojść do konsensusu.
Mhm.
Bo może warto spotkać się kolejny raz, zrobić kolejną dyskusję publiczną, a w tym przypadku mieszkańcy nawet nie mieli, bo są takie zarzuty, gdzie byli radni, gdzie byli mieszkańcy, prawda?
Mhm. Mhm.
Natomiast po tym, jak e, te wszystkie e, prośby naszych mieszkańców zostały odrzucone, to nie było już możliwości, żeby mieszkańcy mogli się e, ustosunkować do, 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 te, do tej wersji studium. I to jest problem. Uważam, że powinno być to jeszcze raz e, e, przedyskutowane z naszymi mieszkańcami, bo tak naprawdę to jest nasza przyszłość tutaj.
Z tego, co mówisz, no jakby jasno wynika, że głos mieszkańców to tak nie do końca tak jest tutaj przez gminę mile widziany. I przy tej, przy tej też okazji jeszcze chciałam dotknąć jednego ważnego społecznego tematu, czyli historii inicjatywy obywatelskiej uchwałodawczej w sprawie biletu metropolitalnego. Jak tutaj wygląda sprawa?
Fatalnie. tysiąc czterysta pięć mieszkańców podpisało się pod naszym projektem, który złożyliśmy do Urzędu Gminy. Odbyły się już dwie mm, sesje, na których ten projekt nie został, nie został e, przedłożony Radzie Gminy.
Mhm. Przeprocedowane, ale powiedzmy, powiedzmy, czego tak naprawdę ta uchwała dotyczy.
Dotyczy zwiększenia dofinansowania do biletu metropolitalnego, który ma też skłonić naszych mieszkańców do płacenia podatków właśnie w naszej gminie, bo często spotykamy się z taką opinią czy stanowiskiem mieszkańców, że nie płacą tutaj podatków, bo mogą korzystać z karty warszawiaka i dlatego nie mają żadnych, żadnych
Że nie mają żadnych benefitów, tak, za bardzo, poza słynnym lodowiskiem.
słynnym drogim lodowiskiem. Dziwne dla mnie jest to, że Urząd Gminy nie chwycił tego pomysłu i przeczytałam na stronie internetowej gminy również o sobie, czyli że ja jako mieszkanka, ale również radna podpisałam się jako, kom, jako jedna z osób tworzących komitet.
Pod wnioskiem. Czyli co, ty jako radna to już nie jesteś mieszkańcem, tak? Już nie masz...
Niestety, niestety nie rozumiem, na jakiej podstawie odbierają mi prawa obywatelskie.
Mhm. Mhm.
Dlaczego ja nie mogę się podpisać jako mieszkanka tej gminy pod tą, pod tym pomysłem?
I to jest argument, dla, dla którego nie jest ta uchwała procedowana, że ty i inni radni, którzy są radnymi i mieszkańcami, nie podpisali się, podpisali się de facto pod tą uchwałą, tak?
Tak. Tak.
I rozumiem, że to, jakby to nie jest argument, który jest oparty w jakimś kodeksie, paragrafie, tylko jest wyssany z palca.
To jest jej, to jest, nie, kolejnym, tak, znaczy nie ma, nie ma podstawy prawnej, yy, yy, dlaczego odbierają nam te prawa.
Mhm. Mhm.
Kolejnym argumentem yy, jest to, że ja i radny Grzegorz Gąsowski zagłosowaliśmy yy, nad, yy, nad tym, aby Przedłużyć dofinansowanie Warszawa plus jeden. Dla mnie jest to argument zupełnie nielogiczny, bo jasne dla mnie jest to, że do momentu, kiedy nie wprowadzimy wyższej dopłaty, będziemy kontynuować niższą dopłatę.
Mhm.
Więc ja z Grzegorzem jesteśmy za tym, żeby kontynuować. To jest żaden argument, tylko, mm, tylko znaczy, dziwię się postawie pani przewodniczącej Rady, że yy, i panu sekretarzowi, którzy takie dokumenty publikują e, na publicznej stronie naszej, naszego urzędu.
A jak myślisz, jaka jest prawdziwa przyczyna? Z czym jest problem? Czemu e, gmina nie chce e, dopłacić, tak, e, do biletu metropolitalnego, tak żeby mieszkańcom ten, tę opłatę obniżyć?
Nie wiem, nie jestem w, w głowach władzy, władz gminy Lesznowola. Uważam to za działanie na niekorzyść mieszkańców i ja jako radna, ale mieszkanka również czuję się potraktowana w bardzo taki nieobywatelski sposób.